No i dobra. Skończony w takim razie. Może nie wyszło mi to ta biała tarcza tak, jakbym chciał. Jak się spodziewałem, że powinna mi wyjść, no ale ostatecznie nie wygląda źle. Przynajmniej dla mnie akceptowalne. No. Nie ma tragedii. Jest takie trochę. A nie złapie mi telefon. Także 5 dyszek, kilkadziesiąt godzin pracy ręcznej i takie to efekty z tego. Także tak, mogę powiedzieć, że jestem zadowolony po raz kolejny. To tyle.